Ponieważ te strony są całkowicie niezależne od siebie, jeśli ustawisz jedną stronę krótszą lub dłuższą od drugiej, możesz używać swojej drabiny Velocity nawet na zboczu lub na schodach. Jednym z głównych powodów, dla których ludzie kupują drabiny Little Giant od prawie pięćdziesięciu lat, jest możliwość ustawienia drabiny wielofunkcyjnej. Jeśli kiedykolwiek musiałeś ustawić drabinę pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, wystarczy opuścić ten bok o jeden szczebel. Teraz możesz wspinać się po tej stronie drabiny i być praktycznie w pionie, bez opierania jej o ścianę. Odblokuj zawias jeszcze raz. Obróć górną część drabiny i możesz ustawić długość lub wysokość, której potrzebujesz, z szeroką podstawą i antypoślizgowymi stopkami zarówno u góry, jak i na dole. Wielofunkcyjną drabinę teleskopową Little Giant Velocity kupisz na stronie sklep permetal kropka p l.